Wjeżdżam na peron jak chujem na rejon. Typy się cwelą się kleją. Kleją się grupy, patrzą się typy, może się skończyć ruchaniem. Szybko wyłapał na ryj, sperma na banie i kończymy razem. Najlepszy budzik stosunek z chłopakiem. Na orgie nie sam, bo jadę z Michałem. Na całym chuju się ślizgam nad ranem. Nie lubią mnie dziwki, a kochają chłopy. Biorę do mordy i pierdolę plastik. Pisiory na barki, moje pedałki, gejowski styl na zlecenie arki. Miejska dżungla. Miejska dżungla. Chłop mi rucha kumpla. Chłop mi rucha kumpla. Na chuju mam guma. Na chuju mam guma. On w gaciach paruwa. On w gaciach paruwa. Miejsc, miejsc, miejska dżungla, chłop mi rucha kumpla. Na chuju mam guma, on w gaciach paruwa. Ro, ro, robię kamshot, post wytrysk leci sperma. Seksik i sześć dziewięć, lepkie ręce w spermie buźka. Jadę pod gay club sam, dwóch typów tu lateks ma. Op, op.